Witam Was serdecznie, z tej strony plastyczka Kamila. Na dzisiejszych warsztatach chciałam Wam pokazać, jak zrobić takie oto kropkowane breloczki. A wykonywać je będziemy za pomocą sondy do paznokci. Zapraszam! A do wykonania takich kropkowanych breloczków będziemy potrzebowali przede wszystkim jakąś bazę do kropkowania. Może być to taki surowy breloczek wycięty ze sklejki, ale równie dobrze nada się również do tego jakiś inny materiał, chociażby gruba tektura. Można też kropkować sobie na kamieniach czy na innych przedmiotach. Taką surową formę breloczka musimy najpierw pomalować czarną farbą akrylową, bardzo dokładnie z dwóch stron i później na tym będziemy mogli robić kropeczki. A kropeczki będziemy wykonywać za pomocą takich sond. To są sondy do paznokci. Kto się zajmuje robieniem paznokci, jeżeli jesteście kosmetyczkami, to na pewno to urządzenie, to narzędzie znacie. To są jakby takie patyczki i mają różnej wielkości kuleczki na końcach. Jest ich cały zestaw. Taki zestaw wcale nie jest drogi, także spokojnie można sobie zakupić, jeżeli Was temat zainteresuje. Także zaczynamy. Zaczynamy ozdabiać pomalowaną wcześniej na czarno sklejkę. Oczywiście warto sobie wcześniej wyciągnąć to oczko od breloczka. Wtedy będzie Wam się lepiej pracowało i nie będziecie mieli tutaj żadnych niedomalowanych elementów. Bo kółeczko zamontujemy sobie na samym końcu. I teraz na start zrobimy sobie może jakąś taką bardzo symetryczną kompozycję. Zaczynamy od środka i po kolei będziemy sobie symetrycznie tworzyć wzór, tak żeby nam cała ta powierzchnia wyszła bardzo taka spójna, jednolita i przede wszystkim symetryczna. Farbę nakładamy w ten sposób, że moczymy sobie kuleczkę. Ja może sobie na start wezmę tą największą, o tutaj. Moczymy w farbie akrylowej i pozostawiamy ślad na breloczku. I teraz bardzo ważna rzecz. Za każdym razem, jeżeli będziemy zmieniać kolor, musimy sobie wytrzeć tą kuleczkę, żeby kolory nam się nie wymieszały. I za każdym razem, jak nakładamy, dajemy kuleczkę do farby, pozostawiamy kropeczkę i znowu dajemy do farby i znowu kropeczka. Tak będziemy mieli pewność, że kropki wyjdą nam równe.
I nasz breloczek jest już gotowy. Jeżeli chcecie, możecie również pomalować go z drugiej strony, a potem pokryć bezbarwnym lakierem do drewna. Jest to bardzo fajna forma spędzania wolnego czasu. Jest to zajęcie bardzo wyciszające oraz w pewnym sensie terapeutyczne. Także jeżeli macie ochotę poprodukować trochę breloczków, to zapraszam do wspólnej zabawy. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.